Cześć wszystkim, witajcie kochani w moim nowym haulu lumpeksowym. Dziękuję bardzo za komentarze, które pojawiły się pod moim ostatnim haulem. Jest mi bardzo miło, dziękuję serdecznie. Dziękuję za łapki w górę i dziękuję oczywiście nowo przybyłym subskrybentom. Jest mi bardzo miło, dziękuję serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was oczywiście na nowy haul lumpeksowy. Dzisiaj będzie troszkę takie różne motywy, moro, zebra i jeszcze kwiatkowo, tak naprawdę mam nadzieję, że się Wam spodoba i że jesteście troszkę ciekawi, co kupiłam sobie, jakie łupy udało mi się właśnie zdobyć w second handzie. Mam nadzieję, że już się nie możecie doczekać, bo ja też. <laughs> Czy jesteście ciekawi? Tak jak ja, i mam nadzieję, że się spodoba mój haul lumpeksowy. Więc nie przedłużam i zapraszam do oglądania mojego haula lumpeksowego. Pierwszą taką oto bluzeczką, jaką bym chciała Wam pokazać, jest taka czarna bluzka w motyw kwiatowy, bardzo ładna, taka zwiewna do spódniczki, do spodni, bardzo ładnie się prezentuje. Z tyłu ma takie piękne pęknięcie, daje to uroku i naprawdę fajnie się prezentuje. Oczywiście wyświetli się stylizacja i będziecie mogły sobie zobaczyć, jak wygląda w tej bluzeczce. Dałam za nią 4 zł. Kolejną zdobyczą jest taki oto sweterek. Sweterek jest w zebrę, jest szary, zebra jest czarna, ten właśnie motyw. Z tyłu prezentuje się tak i można sobie go ubrać tyłem naprzód. Oczywiście stylizacja wyświetlą się w dwóch wersjach. Będziecie sobie mogły zobaczyć i porównać, która wersja jest najlepsza. Ja myślę, że dwie. I naprawdę bluzeczka jest bardzo miła, delikatna, w dotyku, do wszystkiego pasuje, nie ma tu jakiegoś problemu, więc jak najbardziej fajny łup. Kosztował mnie 4 zł ten sweterek. Następnym tutaj takim fajnym łupem, taka perełeczka, są takie oto spodnie, pampy, Aladyny, bardzo fajne, z pięknymi marszczeniami po bokach, guziczkami, takimi ładnymi po bokach. Fajny motyw, taki kropeczkowy, bardzo mi się podoba, bardzo ładne. Oczywiście jak przyszłam do domu, to nie wiedziałam, jak je ubrać, ale metodą prób i błędów oczywiście doszłam do tego, jak je ubrać. Ale tak, dla chcącego nic trudnego. Więc takie oto spodnie. Od razu jak tylko ubrałam je do pracy, ktoś mi powiedział, jakaś pani chyba nawet, powiedziała, fajne ma pani portki. No to już się cieszyłam, o to super, udał mi się łup <laughs> w second handzie, było mi bardzo miło, bardzo dziękowałam. Fajnie, że ktoś to widzi, doceni, że ktoś fajny sobie kupił ciuszek na lumpeksie. No i bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Spodnie są fajne, wygodne, już miałam je parę razy na sobie. Kosztowały mnie chyba z 7 zł, jak dobrze pamiętam. Coś takiego. Oczywiście możecie tam, jak w miarę możliwości, ale mogę poprosić, będziecie miał czas, napisać, co sądzicie o tych spodniach, będzie mi bardzo miło.
I takim tutaj ostatnim moim łupem jest taki oto płaszcz w moro z kieszeniami, z futerkiem na rękawach, na kapturze. Bardzo fajnie to wygląda, bardzo ładnie się ten płaszcz prezentuje. Można sobie go ubrać odwrotnie też i więc to będzie fajnie wyglądać. Paska nie było w zestawie, więc sobie dokupiłam. Dla naprawdę chcącego nic trudnego, łatwo można coś znaleźć ciekawego. Myślę, że płaszcz jest bardzo fajny. Z tyłu prezentuje się tak, bardzo ładny, bardzo mi się podobają te kolory, musztardowy, te brązy, to fajnie wygląda. Już się nie mogę doczekać, jak będę śmigać normalnie wiosną w tym płaszczyku. Bardzo fajny taki, podoba mi się, już to chyba piąty raz powtarzam, <laughs> ale naprawdę jest taki inny. Co tu jeszcze? I oczywiście to, że chcę go ubrać na odwrót, to jest oczywiście taką inspiracją od jednej z youtuberek, żeby nie było, że sobie zgapiłam czy coś, to po prostu mówię. Taki oto właśnie płaszcz. Kosztował mnie 15 zł. I wyświetli się stylizacja i będziecie mogły go zobaczyć w dwóch wersjach, jak właśnie on wygląda. Oczywiście na sobie też mam ubiór z second handu, to jest żakiecik, spodenki, bardzo ładny taki zestaw, bardzo mi się podoba. Z tyłu prezentuje się tak i coś takiego. Dziękuję bardzo za oglądanie mojego haula. Zapraszam na następne. Jest mi bardzo miło, że chcecie oglądać. Cieszę się niezmiennie i zapraszam oczywiście na następne haule. Zapraszam i zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do łapek w górę, do śledzenia mojego Instagrama, gdzie często też zamieszczam fajne stylizacje i do zobaczenia oczywiście w kolejnych haulach lumpeksowych. Dziękuję, cześć, za uwagę, hej!